Skąd tutaj się to pojawiło? No bo ja, na, ja po sobie wiem, że jak miałam swoją markę mm, takiej bielizny z certyfikatami typu G O T S i Lenzing, naprawdę high-endowej, no to jakby to wyszło stąd, że był COVID, po covidzie ja bardziej się zaczęłam interesować tym, czym jest natura, jak spędzamy czas, w jakim kierunku w ogóle zmienia się świat.
Mhm. Mhm.
I stwierdziłam, że chcę mieć coś dobrego. Pierwszy mój pomysł to było, no dobra, AliExpress i coś sprzedaje typu dropshipping, czy na przykład zamawiam dres, ale sobie pomyślałam, nigdy w życiu bym tego nie założyła, tak? Zaczęłam zwracać uwagę na materiały i stwierdziłam, że to jest świetny pomysł na biznes, żeby jakby zaoferować produkt taki naprawdę dobrej jakości.
Mhm.
I od A do Z wszystko było, wiesz, jakby malutka pracownia, panie, które rzeczywiście mają fajną pensję za to, co robią, tak, jakby te materiały najwyższej jakości.
Mhm.
Więc idea poszła od tego, że ta natura, ja też jakby w tamtym czasie kupiłam pierwszego konia, z tym koniem pracuję bardzo specyficzną metodą i stąd to wyszło. Jak to się u ciebie pojawiło, um, że ten upcycling?
Wiesz, upcycling, no bo mm, ja tak naprawdę od zawsze y, miałem ubrania z drugiego obiegu. Nie mówię, że nigdy nie kupiłem rzeczy nowej w sklepie, bo też kupowałem, ale y, będąc już w podstawówce, mama zabierała mnie do Ciucholandów ze względu po prostu na to, że nie było jej stać, żeby ja mam jeszcze dwóch braci, żeby tam kupować nowe ubrania.
Mhm. Mhm.
E, I ja miałem zawsze taką rękę do znajdywania perełek. Ja po prostu pamiętam, że wchodziliśmy do tego Ciucholandu, tam był kosz wielki z rzeczami, a dosłownie moja mama tam szukała jedną rzecz, każdą rzecz po jedną po drugiej przeglądała, ja wkładałem rękę i wyciągałem od razu coś fajnego.
Mhm.
E, I no i pomyślałem, że też materiału jest już tyle wyprodukowane, że nie ma sensu tak jakby dokładać, więc już trzeba wykorzystać to, co jest. I, no i to chyba dlatego, bo ja generalnie przez większość swojego życia żyłem dość ekologicznie, no bo mieszkając na wsi, no to tam segregowaliśmy śmieci już od dawna, szkło osobno, papier osobno, jakieś tam mm, obierki po jedzeniu, no to szły na kompost i moja mama sobie tam potem tym nawoziła jakieś warzywa, które sobie sama sadziła, więc no, moi rodzice mi wpoili od zawsze takie jakby życie w zgodzie, nie wiem, z naturą, z tą, w tym duchu ekologicznym i to chyba wynikało z moich jakichś tam wartości, które noszę w sobie od zawsze.
Mhm. Mhm.